Cześć! Dzisiaj pokażę Wam kilka ciekawych i oryginalnych pomysłów na prace plastyczne z wykorzystaniem różnych narzędzi i przyborów plastycznych. Na początek pokażę Wam, jakie fajne efekty możecie uzyskać, wykorzystując kredki akwarelowe. Przygotowałam sobie wcześniej pracę. One są narysowane kredkami właśnie akwarelowymi BIC Kids i można je wykorzystywać na dwa sposoby. Albo malujemy właśnie pędzelkiem zamoczonym w wodzie i uzyskujemy efekt farbki. Możecie zobaczyć, jak właśnie kredka się teraz nam ładnie rozpływa. To samo tutaj na przykład z tłem. Możecie też sobie mieszać kredki normalne z kredkami akwarelowymi i zobaczcie, jak tutaj pięknie można sobie taką trawę na malowanej łące rozmyć. Drugi sposób używania kredek akwarelowych polega na zanurzeniu ich w wodzie. Zobaczcie, jak ją używam, to od razu mam taki jakby rozmyty efekt. No i oczywiście pędzelkiem też możemy tutaj sobie całość pomalować. Tutaj już widzicie mniej więcej powoli efekt końcowy, jaki możecie uzyskać za pomocą kredek akwarelowych. Możecie się tak pobawić w domu, a karty takie różne właśnie też kolorowanki możecie wydrukować ze strony bickids.com. Tutaj możecie zobaczyć takie przykładowe karty właśnie ze strony bickids.com. Bardzo fajne właśnie dla dzieci przedszkolnych, wczesnoszkolnych. Podobne też pomoce edukacyjne znajdziecie na portalu dla nauczycieli na stronie zmalujmyrazem.pl. No dobra, to teraz pokażę Wam pomysły na zabawy plastyczne z wykorzystaniem plasteliny. Dla młodszych dzieci bardzo fajną zabawą plastyczną jest wyklejanie różnych kolorowanek takimi plastelinowymi kuleczkami. Szablony takie znajdziecie też u mnie na blogu i na stronach, o których Wam wcześniej mówiłam. Linki Wam zostawiam pod filmikiem. Takie zabawy plastyczne z plasteliną świetnie przygotowują dłonie do nauki pisania. Jest to świetne ćwiczenie właśnie dla paluszków. Także warto takie zabawy właśnie z przedszkolakami zaczynać.
A teraz pokażę Wam, jak zrobić takie wesołe, bujane ptaszki. Do wykonania papierowego ptaszka potrzebujecie takie papierowe kółka, nożyczki, plastelinę, kredki, opcjonalnie taki brokat w kleju. No i teraz takie kółeczko zginamy na pół i tu obcinamy kształt główki ptaszka. No i to jest nasza podstawa. I teraz wyklejacie sobie różne tutaj dekory, skrzydełko, ogonek według własnej wyobraźni. Możecie też oczywiście dodatkowo ozdobić sobie brokatem. Teraz pokażę Wam taki pomysł na przestrzenną pracę 3D, też właśnie z wykorzystaniem plasteliny. Narysujcie sobie na kartce jakiś wzór, ja tutaj narysowałam rybkę i trzeba wszystkie brzegi pracy wykleić dokładnie plasteliną, takimi grubymi wałeczkami albo kuleczkami. I teraz na wyklejony szablon kładziemy taką zgniecioną folię i próbujemy tutaj sobie wyłapać kształty, które wykleiliśmy z naszej rybki. I teraz już wygniecioną pracę malujemy farbkami. Możecie wybrać dowolny kolor. Ja akurat wybrałam czarny. Mogą to być też dowolne farbki. Ja używam farbek akwarelowych Bika i jak tak już naniesiemy tutaj, to potem wcieramy palcem, żeby farba weszła we wgłębienia i uzyskamy fajny taki efekt jakby metaloplastyki. Teraz chciałabym Wam pokazać techniki łączone. To znaczy prace plastyczne nie muszą powstawać tylko za pomocą kredek czy farbek, ale możemy te techniki łączyć. Możecie i rysować, i malować, i wyklejać, i to wszystko na jednej kartce. Także za chwilę Wam pokażę kilka takich pomysłów. Jedną z fajnych technik takich łączonych jest wykorzystanie kredek świecowych. Ja tutaj rysunek wykonałam właśnie kredkami świecowymi marki BIC. No i do tego używamy farbek akwarelowych, też z Bika. No i nanosimy tutaj farbę.
I teraz możemy sobie ją rozwodnić wodą. I dzięki temu, że rysunek jest wykonany kredkami świecowymi, to farba nam nie pokrywa rysunku, tylko tworzymy sobie tło. Teraz pokażę Wam, jak za pomocą bibuły i pisaków stworzyć takie oryginalne kwiatki bratki. Do wykonania kwiatków potrzebujecie bibułę, klej, nożyczki, pędzelek, wodę. No i możemy się zabierać za pracę. Najpierw sobie odmierzamy wielkość kwiatka, czyli tak dookoła, żeby nam tutaj starczyło. Końce bibuły sobie sklejamy. I tutaj łączymy sobie środek. Nam powstaje kwiatek. Teraz nożyczkami robimy takie nacięcia, żeby powstały nam takie cztery okrągłe, większe płatki. W ten sposób. I teraz za pomocą flamastrów, pociągając właśnie w jedną stronę, nanosimy sobie kolory, jakie byśmy chcieli nadać naszemu kwiatkowi. Nanosimy na kwiatka delikatną ilość wody, dzięki czemu barwy z flamastra ładnie się na bibule rozpłyną i zmieszają. Ważne, żeby to robić delikatnie, pomału i niewielką ilością wody. Po wysuszeniu kwiatka doklejamy do środka bibułową kulkę i czarnym flamastrem podkreślamy tutaj jeszcze kształt naszych płatków. Potem doklejamy listki i doklejamy kwiatka do naszej kompozycji kwiatowej. Kolejny ciekawy pomysł na przestrzenną pracę plastyczną to są prace z wyciętych kolorowych pasków. Dziecko wycina paski i przykleja je w dowolnej kompozycji. Taka zabawa wpływa nie tylko na rozwój wyobraźni, ale też świetnie rozwija małą motorykę, sprawność dłoni i palców, przygotowując je do nauki pisania. Dziecko dzięki takim właśnie zabawom plastycznym będzie miało bardziej wytrenowane dłonie, łatwiej, bardziej precyzyjnie będzie trzymało kredki, długopisy, dłoń będzie się mniej męczyła podczas pisania. Także warto jak najwięcej właśnie takich różnych zabaw plastycznych przeprowadzać w domu, w szkole, poprzez właśnie taką zabawę.
Bardzo ciekawe prace plastyczne można też wykonywać z papierowych talerzyków. Tutaj możecie zobaczyć takiego tygryska wesołego. Elementy wycinamy sobie z papieru, doklejamy, a talerzyki malujemy farbą. Dodatkowo elementy możemy sobie też dekorować pisakami, różnymi kolorami. Dzięki temu uzyskujemy ciekawe efekty. No i oczywiście przyklejamy też wszystko zwykłym klejem biurowym. Nam się bardzo dobrze sprawdza klej BIC. Ładnie trzyma wszystkie elementy, nawet jeżeli powierzchnia jest nieco nierówna. Tutaj na przykładzie naszych wcześniejszych prac też chciałam Wam pokazać takie techniki łączone, na przykład tutaj flamastry i elementy wycięte z filcu. Tutaj na przykład część została pomalowana gąbeczką, farbką akwarelową, do tego elementy z bibuły i z wytłaczanek po jajkach. No i w tej pracy mamy też farbki, z papilotek zostały wykonane słoneczniki, a środek stemplowany takimi patyczkami do uszu. Także można bardzo fajnie, kreatywnie wykorzystać właśnie mieszanie takich technik i uzyskać, jak widzicie, ciekawe efekty. Mam nadzieję, że nasze pomysły zainspirują Was do takich twórczych zabaw w domu i w szkole. Pod filmikiem zostawiam Wam link do sklepu BICKids, gdzie możecie skompletować całą wyprawkę szkolno-plastyczną dla swojego dziecka. Do zobaczenia!